Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. Tak nie było nawet w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Drodzy Państwo, na ekranie mamy S and P pięćset i rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty i pamiętny krach i zobaczmy reakcję na zieloną wstęgę. Mamy atak na zieloną wstęgę. Faktycznie przekroczyliśmy ją tutaj o dwa centymetry, ale następuje kontrakcja, która trwa raz, dwa, trzy, cztery miesiące. Wczoraj pokazywałem pozostałe przypadki, kiedy dochodziliśmy do zielonej wstęgi. Po podbiciu zielonej wstęgi dopiero wtedy rynek wchodzi w impuls spadkowy. Spadek do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Dokładnie dwa tysiące sześćset czterdzieści na ten moment to strefa, gdzie praktycznie zawsze od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku dochodziło w Stanach do kontrakcji. Zatem jeżeli rynek nie wróci powyżej zielonej wstęgi, jeżeli nie zatrzyma się na okres przynajmniej trzech miesięcy, to będzie to najsłabsze zachowanie rynku obserwowane od praktycznie zawsze. No i na ten moment, co wynika z wykresów na teraz? Na dwa elementy należy zwrócić uwagę. Element pierwszy jest taki, że rynki odetchną z ulgą dopiero kiedy Amerykanie wrócą powyżej poziomu dwa tysiące sześćset czterdzieści. Oglądamy w tej chwili indeks S and P pięćset. W momencie, kiedy nagrywam dla Państwa ten materiał, kontrakty terminowe na S and P pięćset notowane są po dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt jeden. Mamy trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego roku i bardzo ważne jest, aby zamknięcie przynajmniej miesiąca, a najlepiej by było, gdyby zamknięcie tego tygodnia, czyli dzisiaj, aby udało się obronić zieloną wstęgę. Oto idzie w tej chwili walka. Dopiero w momencie, kiedy wrócimy powyżej zielonej wstęgi, inwestorzy dostaną tlen. Natomiast jeżeli wyjdziemy powyżej zielonej wstęgi, jest nadzieja na trzymiesięczną korektę w górę. Kolejny istotny element to analiza struktury tego spadku pod kątem okien. Zauważmy, luka startowa, luka kontynuacji, trzecia luka wyczerpania i korekta do luki środkowej. Pierwszy impuls zakończony, korekta, idzie kolejny impuls, luka startu, luka kontynuacji i powinna być luka wyczerpania. Jednak o tym, że mamy do czynienia z luką wyczerpania, przekonamy się dopiero w momencie, kiedy Amerykanie wrócą powyżej poziomu dwa tysiące sześćset czterdzieści. Naprawdę znajdujemy się w statystycznie bardzo ważnym miejscu na wykresie. Drodzy Państwo, podsumowując, dopóki jesteśmy poniżej dwa tysiące sześćset czterdzieści na S and P pięćset, to jest źle. W momencie, jeżeli będziemy powyżej dwa tysiące sześćset czterdzieści, rynki dostają butlę z tlenem. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.